Witajcie w kolejnym dniu naszego urlopu. Ja przyszedłem do auta po statyw, bo zaraz będę nagrywał unboxing tych wszystkich odżywek, chciałem powiedzieć, ale nie tylko odżywki są. I druga sprawa, że chciałem zobaczyć, jak auto wygląda, bo mieliśmy ostatnio auto w serwisie i widziałem, że też chodniczki czyścili. No teraz to piach się trochę naniósł, ale dobra. Tutaj nic nie robili oczywiście, ale jest tu statyw. Tego właśnie szukam. Później jak znajdę trochę czasu, to ogarnę auto. Ale mi się wydaje, że dzisiaj tylko w środku. Jutro jest sobota, dzisiaj jest piątek, więc tylko chyba w środku ogarnę auto. A jutro ostatni dzień praktycznie na jakieś rzeczy, także chyba jutro po prostu z zewnątrz ogarnę. Bo jak widzicie, trochę jest usyfiony, ale mi się wydaje, że to też tutaj podczas jazdy, bo wczoraj trochę kropiło i tak z drogi mogło się nanieść tego trochę syfu. No i mam jeszcze kilka folii, więc będę chciał zakleić ten element folią PPF, więc fajnie by było znaleźć trochę czasu. A jeszcze muszę zamknąć auto. Także jeszcze dzisiaj mnie czeka siłownia, sprzątanie auta i te paczki, które dostałem, będę nagrywał zaraz, także jest 14:44 i mało czasu mam. A to są te paczki tutaj w kącie, więc ja to zaraz wszystko poprzenoszę. Jak widzicie, trochę tego jest, ale jeszcze jedna paczka, która się spóźniła, jest w samochodzie, także na tą jedną paczkę jeszcze czekam. A w tej paczce jest pianownica oraz środek do czyszczenia, taki mocny środek. Jest mocny środek Dobra, musiałem pozapalać światła, nie wiem, chyba będzie lepiej, tak? W ten sposób. Wracając do tematu, jest środek do oczyszczenia auta, taki mocny, plus jeszcze ta pianownica, więc chyba jeszcze coś do czyszczenia zostało tam. No mniejsza z tym, zobaczymy. Także to jest wszystko w aucie mamy i muszę czekać na to do godzin wieczornych, więc no dzisiaj chyba faktycznie tylko będę mógł sobie poczyścić w środku auto, a z zewnątrz jutro tak konkretnie. No i czasowo też lepiej. Ale ja się rozkładam tutaj i zaraz to wszystko ponoszę. To jak widzieliście w tym sklepie kupiłem. Kosztowało, sorry, że się tak zmęczyłem, kosztowało 69 zł i 99 groszy. I ma no taki fajny, przyjemny pluszowy. I ma w środku jeszcze kocyk. Nie będę go wyciągał, bo później ciężko włożyć, żeby to móc normalnie zapiąć. Ale jest bardzo fajny, przyjemny. Także to polecam, ale to jest kupione z Sinsaya. Kiedyś już była podobna zabawka i wiem, że bardzo duży boom było na to. To też zresztą był ostatni chomiczek z takim kocykiem. I wcześniej nie pamiętam, jakie zwierzę było, ale też było z kocem. Także też jakby szybko się wyprzedało. Przynajmniej tutaj u nas w Lęborku, ale my byliśmy w galerii Riviera w Gdyni, więc możliwe, że nie tylko w Lęborku tak się szybko sprzedaje.
Udało się, schowali te kinderki.
No.
To on ukrył, później znikł. To.
To wszystko. Ja się zgrzałem troszkę, także muszę odsapnąć. Te wszystkie paczki są zamówione. Kilka paczek ze sobą połączyłem z chemią, żeby nie było tyle kartonów. To wczoraj kupiliśmy bluzy i koszulki. Tutaj jest paczka z sfd. Tak, to jest paczka też z sfd, to jest paczka z Fit Woman. I tu jest chemia do samochodu. To jest chemia do samochodu. To jest do samochodu. To są rzeczy, które wczoraj kupiłem. I tam też jest chemia do samochodu. Oprócz tego, bo to jest akurat to są spinki do koszuli. Więc to sobie wyciągnę. Ja tu już przygotowuję stolik i pierwsze chyba będą szły i pierwsza chyba będzie szła chemia do samochodu. Jestem Mam swojego ziomka, z nim będę dzisiaj rozpakowywał, będzie mi pomagał. Także na pierwsze idą chciałem powiedzieć odżywki, chemia do samochodu. Zobaczmy, co tu mamy, co tu dostaliśmy, co tu kupiliśmy. O tak, wypakuję to najpierw. Dobra, wszystko już jest wypakowane. Wydaje się trochę mało tego, z tego względu, że były jeszcze w tym farby do brody moje, jakieś tam środki do pielęgnacji brody, lampki, żarówki i tak dalej, które tutaj nie muszę teraz przedstawiać. Ale przejdziemy do tego, co jest w tym, co zamówiłem konkretnie do auta, a więc TFR, czyli do oczyszczenia auta za pomocą pianownicy. Właśnie ta pianownica jest w aucie, mamy, także później to będę korzystał z tego. Zobaczymy, jak to się sprawdza, bo to jest ponoć mocne, fajne. Blackwater, czyli tu jest do opon. Oprócz tego właśnie do opon była taka gąbka do nakładania. Podobny środek mam w Hamburgu u nas. Także zobaczymy, który jest lepszy. Tamten jest na wykończenie. Później jeszcze mam Quick Detailer z firmy Geon, nie wiem, jak to się czyta. To jest właśnie ta tubka, ta butelka. To chyba było w gratisie, więc jako butelka do rozrabiania tych wszystkich produktów. Nie wiem, czy to się rozrabia. To się na pewno rozrabia. Tego chyba się nie rozrabia, więc po prostu chyba mi się wydaje, że... O, ten litrowy pojemnik się na pewno rozrabia. Więc zobaczymy. Przechodzimy dalej. Dwa pędzelki, ale nie wiem, czy są plastikowe końcówki, czy są miękkie. Mogę to... Jest plastikowe, ale ja kiedyś z AliExpress zamówiłem coś podobnego. I to było takie mega grube włosie. Plastik mega gruby. Tutaj jest trochę cieńszy, więc mi się wydaje, że do czyszczenia w środku można by było to zastosować, natomiast po lakierze nie bardzo. I tak, Sonax Ceramic, jakiś spray od 4 miesięcy ochrony. To jest fajny, polecany produkt, jest dosyć tani w miarę i bardzo popularny. I mi się wydaje, że też pomaga w osuszaniu auta. Tak jak już widzicie, tutaj jest litrowy, nie, 5 litrów ma APC. APC się rozrabia i APC naprawdę fajnie czyści w środku auto. To, co tutaj jest, to jest oczywiście gratis. Wszystko. To było gratis, to było gratis. To teoretycznie też gratis i pędzelki gratis. Także mam teraz jeszcze kolejne szmatki gratis do nakładania tych wszystkich produktów i do ścierania. Ale mam suchą rękę i taki dziwny efekt, jak dotykam mikrofibry. Nie wiem, czy też tak macie. Czyli jest 5 szmatek nowych gratis.
Fajnie, bo wziąłem tylko kilkadziesiąt swoich poprzednich, więc na pewno będzie... Ola się ucieszy, że mam teraz taki jeszcze więcej tego wszystkiego. Te trzy końcówki, mam dwie butelki, więc nie wiem do czego one są. Do których butelek, chyba że do tego jeszcze jest końcówka jakaś tam, żeby można było rozpylać. Rękawiczki też od siebie wziąłem, ale tutaj mam dwie pary, więc też fajnie. Lubię gratisy. Okej, to teraz muszę to z powrotem gdzieś tam wywalić na bok. I teraz przechodzimy do najlepszych paczek, czyli do SFD. Jeden baton już zjedzony. On był za punkty, więc i to było napisane, że był z krótką datą i faktycznie tak jest, bo jest do marca, ja zamawiałem to w styczniu, więc jakby teraz nie komentujcie tego, że sklep mi wysłał jakiś po terminie, bo ja to zamawiałem w styczniu z napisem, z dopiskiem krótka data za punkty, ale zamówiłem chyba tylko kilka batonów, bo wiedziałem, że i tak to zjem szybko. Tak więc zaczynamy od tej pierwszej paczki. Witamina C, witamina C, Natlove Crunch, rękawiczki. Rękawiczki były chyba z punktów. Rozmiar XL. Dzisiaj będę testował, bo swoich nie wziąłem. Rozmiarowo fajnie. Nie wiem, jak tutaj będzie się sprawdzać gąbka w tym miejscu, bo moje, które kupiłem w Decathlonie, są mega grube tutaj, a tutaj nie czuję tej gąbki. I teraz chodzi o to, że moje z Decathlonu mają bardzo gruby element tutaj, to zapięcie. I jak noszę zegarek, tak jak teraz, to mój zegarek ma dwa guziki tutaj i one się często wciskają. Powiedzmy, że w tym też będą się wciskać, bo coś mi tutaj odpala na zegarku, ale wydaje mi się, że one aż tak nie przeszkadzają w korzystaniu z zegarka. Zobaczymy, jak to w praktyce będzie. Na teraz mogę powiedzieć, że są fajne. Warto mieć kilka par z tego względu, że bardzo szybko się pocą. Fit King Energy Kawa, Fit King Delicious Cookie, Izotonik na trening, Kizersy, jak już wspominałem, one są z datą krótką, czyli do marca, ale to mi nie przeszkadza. Pre-workout, czyli jakaś nowość, z tego względu, że chcę zamienić kilka odżywek na coś takiego. Ja już nie biorę pod swoją masę ciała. Chodzi mi o konkretnie cytrulinę, AKG, beta-alaninę. Ta odżywka jakby wszystkie ma w sobie te produkty. W podobnych składach jest tak jak tamte. Cenowo, jak mam kupić trzy różne opakowania, czy tam cztery, to lepiej kupić jedno opakowanie takie, wziąć sobie półtorej miarki, czy jedną miarkę. Jeszcze nie sprawdzałem, ile tutaj się tego bierze. Jedna porcja to jest 5 gramów półtorej miarki, więc no powiedzmy półtorej, dwie miarki będę brał i na pewno będzie to korzystniej cenowo, bo to bardzo dużo mi schodziło. B-kompleks, kolejny B-kompleks. Teraz tak, Nitrobolon Energizer. O, jak fajnie zapakowany. Turbo Rose All Energy drink, 0 kalorii, 0 cukru, pre-workout kolejny, tylko tym razem jest z maliną. Kolejny izotonik, magnez, potas B6, ZMAX, ZMAX, kolejne, biotyna 10 000. To chcę spróbować z tego względu, że właśnie z tą brodą teraz walczę. Biotyna kolejna, potas, magnez i B6. To by było na tyle z tej paczki. Kupiłem kilka koszulek. Jedną dostałem tutaj od brata. I śmieszne było to, że jedną chciałem dać tacie, tą zieloną. Później się okazało, że jest za duża ta koszulka, więc mi oddał. Ja to zaraz rozpakuję, ale przymierzę za chwilę. Przechodzimy do rozpakowania tej paczki. I ta paczka ogólnie była zniszczona z tego względu, że w paczce były dwa orzechy. Jeden był taki smak, a drugi był w innym smaku, ale już nie pamiętam. I problem polega na tym, nie wiem czy to widać na kamerze, ale prawdopodobnie widać. I ten słoik nie był niczym otulony, tylko był zawinięty w papier. Kurierzy nie za bardzo dbają o paczki, więc zdarzy im się rzucić, nie raz, nie dwa. No i ten cały słoik z jednej strony był pobity, tylko że problem teraz leży w tym, jak wiecie, mówiłem, że paczkę zamawiałem w styczniu. Prawdopodobnie w styczniu, bo w grudniu rodzice moi byli, więc by mi przywieźli paczkę. Teraz jest kwiecień, początek kwietnia. Czy SFD po takim czasie zaakceptuje moją reklamację dotyczącą tego właśnie produktu, który został zbity. Na szczęście tylko jeden, bo to jest nowy smak i chciałem to spróbować. Na szczęście tylko jeden smak, no ale jednak produkt to produkt. DAA, kolejny DAA w smaku kiwi, Tribulus. Chcę to przetestować sobie. I kolejny Tribulus. Kupiłem coś takiego. Testosterol. Z tym, że to są tabletki, to nie jest żaden taki wymysł, wiadomo, sterydy i tak dalej. Ale wygląda fajnie. Firmy Megabol, więc zobaczymy, czy działa tak samo jak wygląda. Wygląda naprawdę jak steryd. Przechodzimy do ostatniej paczki. Shaker. Moje shakery niektóre przeciekają, więc chciałem zamówić trochę lepszy shaker. Thermospeed Extreme, to mi się kończy, ale to jest bardzo fajne. Granola Fit King. Kolejna granola, Adek Omega 3, beta-karoten, kolejny Adek, kolejny Adek, kolejny Adek, D3K2, D3K2, kolagen D3K2, izotonik, ashwagandha, witamina C i kolejny D3K2. Tak wygląda ta paczka. Jak widać, więcej już nic nie ma, więc czas na przymiarki. Są to takie typowe koszulki do treningów, więc są cienkie. Rozmiar L, to co teraz mam na sobie, są lekko rozciągliwe, ale fajnie leży. I z tego co widzę, jedyne mają tutaj logo ciemne, więc dlatego to chciałem zamówić sobie. Ale mam dwie takie same koszulki, bo jedną chciałem dać tacie, ale powiedział, że jest za duża dla niego. Ale ogólnie fajnie leży. Fajny materiał. Taki widać, że oddychający. Kolejna koszulka.
Materiał podobny, chociaż wydaje mi się, że nawet cieńszy. Logo jest z przodu białe, zwykłe, bo czasami niektóre modele chyba mają taki odblask. No i widzicie w lustrze logo na plecach. Jest to taki misiek. Wydaje mi się, że spoko. Nie wygląda źle. Na razie trochę w brzuchu przytyłem przez święta. Powiem wam, że leży idealnie. Też na długość. Dobra, na długość jest taka w miarę. Nie jest taka za długa. Przydałaby się lekko, lekko dłuższa, żebym jak będę robił jakieś ćwiczenia, żeby mi się nie ściągało na brzuch. Kolejna koszulka. To jest inny już materiał. Taki bardziej zwykły jak koszulki. Też długa jest. Chyba coś w stylu tych koszulek, które już wcześniej miałem od nich zamówione i z tamtych jestem naprawdę zadowolony. Ale rozmiary są wszystkie L-ki. Kolejna koszulka. Ostatnia z tych, co zamówiłem. Jest też taki cieńszy materiał. Chyba na długość jest podobna do tej ostatniej, co teraz przymierzałem. Taka granatowa, też jest spoko. I przechodzimy teraz do ostatniej koszulki, której prawdopodobnie za często nie będę ćwiczył. Chyba że wrócę do formy. Trochę się opalę i będę lepiej wyglądał, a już wam mówię dlaczego. Także tak wygląda koszulka. Jest to rozmiar XL, ale jest to taka typowa koszulka jak w tych wszystkich filmach o ludziach, którzy ćwiczą. Jest jeszcze coś tam widać, chociaż w tym tygodniu i w zeszłym mało. W tym tygodniu w ogóle nie trenowałem, w zeszłym mało, chyba z dwa razy. Jeszcze coś tam widać, ale no nie wiem, jest mega wykrojona. Wiadomo, jak się zacznie regularnie ćwiczyć, to też inaczej będzie. Tylko jak ja w takiej wparuję, to też mi będzie dziwnie. Jest mega wykrojona. Tylko właśnie nie wiem, czy się jeszcze czuję na taki klimat, żeby chodzić po siłowni, paradować po siłowni w takich koszuleczkach. Chyba żebym poszedł w bluzie, potrenował i jak już się spocę, dopompuję trochę mięśnie, to wtedy zdejmuję i w takim czymś ćwiczę. Powiedzcie w komentarzach, czy w ogóle jakoś na mnie to leży, ok, czy nie. To jest rozmiar XL. Właśnie mój brat zamówił to w rozmiarze XL, mógł trochę mniejszy, może jemu bardziej by podpasowało i stwierdził, że właśnie jest za bardzo wycięta, dlatego ją oddam. Nie wiem, nie wiem. Napiszcie mi w komentarzach, czy to wygląda ok, czy tak średnio. Koszulek już więcej nie mam, to było wszystko. Teraz czas spakować się do jakiegoś jednego kartonu najlepiej. Chemiczne rzeczy do samochodu też już na dół znieść, żebym miał bliżej, bo zaraz idę ogarniać auto. Trenować będę wieczorem. Aha, jeszcze mi się przypomniało to, że mam dwie koszulki z kropa i dwie bluzy. Dwie bluzy już wczoraj przymierzałem. Są za duże, ale sami oceńcie. Pierwsza koszulka z takim naszyciem tutaj. Nic poza tym nie ma, ale mi się podoba. Kosztowała 10 euro, czyli 40 zł. Nie przymierzałem jej jeszcze, więc teraz jest pierwsza przymiarka. LK, taki pół na pół z oversize, ze zwykłą. Fajnie leży. Jestem za zielony teraz. Trochę jeszcze mam skarpetki zielone, ale to To tylko chwilowo właśnie taki dresik sobie ubrałem, bo jestem nieogarnięty. Wydaje mi się, że spoko. I taka sama czarna, ten sam model, ten sam rozmiar. Teraz przymierzam bluzę, rozmiar L. Wydaje mi się, że trochę to jest taki oversize tej bluzy, bo już mam bluzy L-ki, a ta się wydaje trochę wielka. Nie wiem, jak M-ka by pasowała, ale trochę taki worek się wydaje, może taki krój jest. Cena tej bluzy 59 zł, 60 zł bez grosza. 20% zniżki. No i ostatnia, ten sam model, tylko że czarna, też tak trochę wygląda jak worek, nie? Dajcie mi znać w komentarzach, ale rękawy są trochę długie. Kupowałem to w Rivierze w Gdyni. W Lęborku też mamy propa, ale nie wiem, czy będzie można to oddać, bo to jest na promocji. W sensie oddać, wymienić, jeżeli by była taka możliwość, chociaż na L-kę, M-kę, tylko nie wiem, czy też będę miał czas. Z rzeczy, które kupiłem, to by było na tyle. Teraz idę to wszystko ogarnąć, żeby był porządek, to poznosić na dół.